Wracamy po raz kolejny w liturgii słowa do pięknej Księgi Tobiasza. To jest księga deuterokanoniczna, czyli nieuznana przez Żydów jako księga natchniona. Były rozmaite koleje losu tej księgi, ale dla nas jest ważne to, że opowiada ona historię pewnej izraelskiej rodziny, a dokładniej Tobiasza, Izraelity z rodu Neftalego, który został przesiedlony przez Asyryjczyków z Izraela, czyli z państwa północnego, z Galilei w czasach Pana Jezusa. Tam w czasach Pana Jezusa była tam Galilea. Tobiasz opowiada, że jego ród odszedł od Pana Boga, przestał chodzić do Jerozolimy, czcił bożka, tego złotego cielca, którego nakazał uczynić Jeroboam, ten król, który po rozpadzie królestwa Dawida na dwa, na północne i na południowe, został królem w Izraelu, na północy właśnie. Ale mimo tego sam Tobiasz chodził jednak do Jerozolimy i zachowywał prawo. To znaczy przynosił odpowiednią dziesięcinę do Jerozolimy, dawał ją kapłanom, lewitom, dawał także ubogim, sierotom, wdowom, przybyszom, prozelitom, więc był człowiekiem zachowującym prawo, ale nie w znaczeniu takiego trzymania się tylko przepisów, żeby poczuć się lepiej albo żeby mieć argument przeciwko komuś, ale faktycznie jego serce było nastawione na uwielbianie Pana Boga i tym samym na pomoc drugiemu człowiekowi, a ponieważ był zamożny, stąd też i tą możliwość pomocy jak najbardziej miał. Ale spotykamy go, kiedy jest już w Asyrii, jest w Niniwie, w tym mieście, które doskonale kojarzymy z prorokiem Jonaszem. I tam w Niniwie nadal na tyle, ile może, bo oczywiście już do samej świątyni, do Jerozolimy już wybierać się nie ma jak, ale czci Pana Boga cały czas tam na miejscu, w tej obcej ziemi. I jedną z form zachowywania prawa i jednocześnie okazywania miłości człowiekowi jest to, że grzebie zmarłych, których król asyryjski wcześniej morduje Żydów, są oni prześladowani, no i Tobiasz ich grzebie, ale to jest wbrew woli króla, więc ktoś tam donosi na Tobiasza, ktoś skarży i król zaczyna Tobiasza ścigać, chce go zabić, więc nasz bohater musi się ukryć, musi uciekać, jest rozdzielony, rozłączony, nie może przebywać już ze swoją żoną Anną i ze swoim synem Tobiaszem także. Ale ostatecznie, kiedy zmienia się król, Ten, który go prześladuje, zostaje zamordowany. Zmienia się także otoczenie króla i jednym z królewskich współpracowników zostaje bratanek Tobiasza. No i w sposób naturalny, oczywisty wstawia się za Tobiaszem. Ten zostaje przywrócony do wcześniejszej godności, zostaje zwrócony mu majątek na nowo. Także jest połączony z żoną i ze swoim synem Tobiaszem. Ale jak pamiętamy, to będziemy czytać w tych dniach, potem spotyka go kolejne mocne doświadczenie, traci wzrok i wysyła swojego syna, aby podjął pieniądze, które wcześniej Tobiasz, kiedy był także na dworze poprzedniego króla asyryjskiego odpowiedzialny za zakupy, był takim u nas w zakonie, byśmy powiedzieli, że no, był kimś, kto dbał o jedzenie, o spiżarnię, o to, żeby na stole nie brakło chleba, takim dostarczającym jedzenia. No więc wędrował i w czasie tych wędrówek złożył sporą sumę pieniędzy u pewnego swojego krewnego. No i tam potem swojego syna Tobiasza wysyła. No ale my przechodzimy do pierwszego czytania, dosyć już tego wstępu. I chciałbym zwrócić uwagę na ważną rzecz, bo kiedy tutaj znowu Tobiasz dowiaduje się od swojego syna, że jest ktoś z Izraelitów zamordowany na rynku, on wstaje od wieczerzy, która zostaje przygotowana, na pewno wspaniałe, cudowne potrawy, ale on wstaje, idzie pogrzebać tego zmarłego, właściwie jeszcze nie pogrzebać, ale na razie ukryć go w jednym z pomieszczeń, tak żeby go w odpowiednim czasie móc pogrzebać wtedy, kiedy już no, zrobi się ciemno, nie będzie świadków. Ale wyraźnie powiedziane, że jego sąsiedzi no, śmiali się z niego i mówią przecież ty już za to zostałeś raz, chciano cię zabić, musiałeś uciekać i ciągle jesteś taki głupi, ciągle służysz Bogu, który no co robi dla ciebie tak naprawdę. I jest niesamowite, że Tobiasz reaguje Amosem, tak <laughs> chciałem powiedzieć, to znaczy na to doświadczenie, którego spotyka, na śmierć jednego z rodaków, na to, że są w ziemi obcej, że nie mają dostępu do Jerozolimy. To sprawia, że on zaczyna płakać. On to bardzo przeżywa. To nie chodzi o emocje, tylko on głęboko dotyka go też grzech własnego narodu. On też zdaje sobie sprawę, że to wszystko, co się dzieje, jest wynikiem niewierności wobec Pana Boga, więc płacze, ale cudowne jest to, że reaguje Amosem, czyli przypomina sobie fragment z księgi proroka Amosa. I to jest niezwykłe, że on widzi to, co się dzieje poprzez słowo, które daje Pan Bóg. Interpretuje te wydarzenia, no trudne i dla niego osobiście, ale też dla całego jego narodu, dla tych, którzy są wygnani w Niniwie, w Asyrii. On mimo wszystko ma siłę, ma jeszcze odwagę, żeby Słuchać w sercu słowa Pana Boga, tego, co mówi mu Pan Bóg, przez proroka oczywiście, ale jest to bardzo mocny, wyraźny głos Pana Boga. I mówię o tym dlatego, że widzę Tobiasza w świetle Ewangelii, w której dzisiaj Jezus mówi tę przypowieść o winnicy, o tych, którzy są, o dzierżawcach, którym Pan, ten gospodarz, właściciel winnicy pozostawił ją. Zwykle trzeba było po założeniu nowej winnicy, bo tak tu jest w Ewangelii przedstawione, że ten człowiek założył winnicę, więc zwykle trzeba było poczekać kilka lat, żeby ona zaczęła owocować. Więc potrzeba było pewnej cierpliwości zarówno właściciela, jak i tych, którzy winnicę bezpośrednio uprawiali. Ale w końcu, kiedy przyszedł czas, czyli po tych kilku latach, posłał swoich służących po odebranie zapłaty. I oczywiście chodziło o to, że ta zapłata była częścią, bo część tej pracy swoich rąk ci robotnicy otrzymywali jako zapłatę dla siebie, więc oni pracowali dla siebie i to im wystarczało, to była godziwa zapłata. No ale część nie była ich własnością. Więc to jest oczywiście obraz naszego serca, które zostało nam dane w dzierżawę. I nasze serce, i nasze życie nie jest naszą własnością w tym sensie, że moglibyśmy robić, co chcemy. A najczęściej jednak jest tak, że owoce działania Pana Boga w nas przypisujemy sobie. To oczywiście nie w takim znaczeniu, że mówimy, że wszystko to ja zrobiłem i w ogóle, bo na tyle nierozsądni pewnie nie jesteśmy, ale korzystamy z tych owoców, które przychodzą w naszym życiu bez odnoszenia ich do Pana Boga, bez wdzięczności i bez wynikającego stąd posłuszeństwa. Bo kiedy widzimy hojność Pana Boga, kiedy odkrywamy rzeczywiście Jego wielką łaskawość, to powinno to kończyć się, czy powinno to mieć podwójną reakcję. Z jednej strony wdzięczność, uwielbianie Pana Boga za to, co daje, ale z drugiej strony posłuszeństwo, przyjmowanie Jego zasad, tego, co mówi, co mam robić, jak mam widzieć, jak mam to rozumieć. I ci robotnicy nie tylko połasili się na owoc swojej pracy, w tym sensie, że wszystko chcieli zagarnąć sobie, że chcieli przejąć nawet, jak widzimy na koniec, całą winnicę, co teoretycznie byłoby możliwe, chociaż mało prawdopodobne, ale być może ich myślenie było takie, że jeśli zabiją dziedzica, zabiją syna, chociaż jest to myślenie oczywiście bardzo krótkowzroczne, wręcz absurdalne, ale jakiś cień szansy mogli mieć w tym, że Pan, którego już tylu służących zostało zabitych, zamordowanych, I w końcu został zabity jego syn, być może machnie ręką i powie, to jest jakaś przeklęta winnica, nie chcę tego miejsca już więcej oglądać na oczy i być może po prostu by się stamtąd wycofał, a ci ludzie jakby przez zasiedzenie przejęliby prawo własności. Ale to nas aż tak bardzo nie interesuje. Ważniejsze jest dla nas to, że oni po prostu chcieli przejąć już nie tylko samą ziemię, czy sam owoc pracy, ale też przypisać sobie całość bez jakiegokolwiek posłuszeństwa wobec właściciela i bez jakiejkolwiek wdzięczności, że ich najął, że pozwolił im tam pracować. Więc to jest obraz naszego serca, które dane nam jest na pewien czas i ono przynosi owoce, bo Pan Bóg działa, ale ważne, co my z tymi owocami robimy, czyli czy okazujemy Panu Bogu wdzięczność, czy Go uwielbiamy za to, co robi w naszym życiu i czy to prowadzi nas do posłuszeństwa, bo jak rozumiemy, posłuszeństwo jest po prostu zgodą na to, żeby Pan Bóg dalej działał, żeby swoje zasady, to znaczy swoją łaskę, żeby wprowadzał w praktykę w naszym życiu. I bardzo uderza mnie to, że kiedy ci robotnicy, ci pracownicy w winnicy mordują syna, zabijają go, to w gruncie rzeczy zabijają swoje serca. W gruncie rzeczy niszczą swoją obecność w winnicy. Mieliśmy dzisiaj uroczystość 40-lecia kapłaństwa ojca Kazimierza i tak przyszło mi do głowy w czasie Eucharystii w odniesieniu do niego, ale oczywiście to nie w żaden sposób jakoś nie zadaję mu tego pytania, to raczej zadaję sobie, ale traktuję je jako taką myśl dla nas wszystkich. Czyli czy po tych, już tak się trzymając tego dokładnego czasu, 40 latach, ale to może być także wiek po prostu nasz, czas naszego życia, czy sakramentu małżeństwa, czy jakiś innykolwiek sposób liczenia naszej obecności tu na świecie. Więc czy po tych latach faktycznie widać rękę gospodarza, tego, który uprawia twoją winnicę, twoje serce, czy w twoim życiu widać rękę właściciela? Czy tylko twoją własną? Czy tylko widać w twoim życiu ciebie samego? Czy przez ciebie, przez to, co robisz, kim jesteś, co mówisz, co wybierasz, na co się decydujesz, czy widać już rękę prawdziwego ogrodnika, tego, który jest Panem? I to jest trudne pytanie, bo w gruncie rzeczy bardzo widać nas samych w naszym życiu. I troszkę być może wchodzimy w rolę tych robotników, którzy wszystko chcą sobie przywłaszczyć. Także łaski, które daje Pan Bóg oczywiście, one mi się należą, ja ich potrzebuję. I oczywiście Pan Bóg je daje, ale czy my należycie z nich korzystamy?
I tu też oczywiście ta przypowieść dąży do tego, że jeśli by korzystać z łaski, którą daje Pan Bóg, ale nie okazywać wdzięczności, nie reagując posłuszeństwem, to my przestaniemy w końcu te łaski odbierać, w sensie przestaniemy mieć możliwość, by z nich korzystać, dlatego że nasze serce się zamyka. Bez wdzięczności serce zawsze coraz bardziej zasklepia się i przestaje być zdolne, żeby łaskę przyjmować. Pan Bóg nigdy nie przestaje być hojny, bo to jest jego natura. On po prostu taki jest. On, że tak powiem, wylewa z siebie łaskę nieustannie. Natomiast czy my ją nieustannie przyjmujemy? No i tak, jeśli jesteśmy wdzięczni i posłuszni. Jeśli nie, no to tej łaski przyjąć nie jesteśmy w stanie. I to jest wtedy nasz dramat, bo zaczynamy narzekać, że Pan Bóg nie jest dobry, że nie kocha, że przestał błogosławić czy zajmować się nami. Ale tak nie jest. Widać wyraźnie w tej przypowieści jakąś niesłychaną cierpliwość tego właściciela. Wysyła jednego sługę, drugiego, trzeciego, jeszcze wielu kolejnych i wreszcie posyła syna. To nie chodzi o to, że on strasznie chce odebrać ten plon, bo w gruncie rzeczy no na pewno nie był on aż tak wielki, żeby poświęcić życie tylu ludzi. To raczej jest wyraźnie podkreślona cierpliwość wobec grzechu, ale cierpliwość, która ma jednak swój kres. O tym musimy pamiętać. Miłosierdzie ma swój kres. Nie w znaczeniu takim ogólnym, bo miłosierdzie Pana Boga jest nieskończone, natomiast jest czas dla nas przeznaczony na to, byśmy z miłosierdzia mogli korzystać. I nie jest to czas nieokreślony, on może jest, bo nie wiemy, kiedy się nasze życie skończy, ale nie jest to czas nieskończony. Myślę, że koniec czasu, kiedy możemy korzystać z miłosierdzia, przyjdzie szybciej, niż się tego spodziewamy. I wreszcie na koniec, wspomniałem już o tej myśli, która jakoś tak bardzo mnie uderzyła, kiedy to słowo czytałem sobie wcześniej, to ten syn właściciela winnicy, który jest zamordowany, który został zabity przez tych głupich rolników, którzy zamordowali go i wyrzucili z winnicy. To jest chyba ten człowiek z pierwszego czytania, o którym mówi syn Tobiasza, przychodząc mówiąc: ojcze, oto nasz rodak został zamordowany i porzucony, dopiero co go uduszono. I Tobiasz idzie i bierze tego trupa, bierze tego zabitego człowieka. I patrzcie, że niesamowite jest to, że on robi to nie wiedząc, kto to jest, czy to jest syn właściciela winnicy, czy kto, ale urządza pogrzeb, który będzie obfitował łaską do końca jego życia i jeszcze dalej. No w ten sposób my, służąc miłosierdziem innym, służymy Chrystusowi właśnie. Jakiś obcy trup, jasne, to jest rodak, to jest ktoś bliski w ten sposób, ale być może obcy w znaczeniu, że nie znał Tobiasz go bezpośrednio, więc służąc w taki sposób, no rzeczywiście my służymy Chrystusowi i Zachowując prawo, a my zachowując Ewangelię, bo mówię o Tobiaszu, czyli o Starym Testamencie, my zachowujemy Ewangelię, w ten sposób faktycznie służymy samemu Chrystusowi. Wypełniamy posłusznie Słowo i w ten sposób w naszym życiu mogą się dokonać cudne rzeczy, czyli to uprawianie naszej winnicy, możemy dzisiaj tego nawet nie widzieć, ale jeśli jesteśmy wdzięczni i posłuszni, to owoce przyjdą i będą większe niż z pewnością możemy się nawet tego dzisiaj spodziewać. Niech Pan obdarzy was pokojem.